Dobry wieczór Państwu!
Głośniej!
Tak, o to chodziło.
E, słuchajcie, ja jestem Tomek Biskup, a to jest Alan Pakosz.
Dzień dobry.
E, jesteśmy z kabaretu Bóg i będziemy prowadzić tą imprezę, a już powiemy, jaka to jest impreza. Chociaż pewnie wszyscy wiedzą. Tak. Czy ktoś nie wie, na co przyszedł?
Jedna pani nie wie, już pani mówimy. Proszę pani, to jest siódmy konkurs skeczu kabaretowego. Skecz na scenę imienia Andrzeja Kaczmarka.
Skecz na scenę.
Wielkie brawa!
Pani dyrektor oficjalnie rozpocznie imprezę, zapraszamy.
Po tak sympatycznym wstępie ja tylko Państwu chciałam życzyć wspaniałej zabawy. Na pewno zap- tą zabawę zapewnią Państwa młode kabarety, jak również gość specjalny dzisiejszego wieczoru, kabaret Młodych Panów. Życzę wspaniałej zabawy.
Przyszła pani do spowiedzi, to może się pani wyspowiada?
No dobrze, to zaczynajmy, nie?
No, to kiedy ostatni raz pani była u spowiedzi?
No za tamtego proboszcza.
To znaczy kiedy?
No wie ksiądz, bo tak co tydzień chodziłam, no i pokuty nie dostałam. Ja do niego swoje, a ten byk nic.
Ale wie pani, że poprzedni proboszcz był głuchy od trzydziestu lat.
O kur... No a ja się dziwiłam, że przyjeżdżają na spowiedź autokarami z całej Polski, nie wspominając o politykach po wyborach.
Tak, po wyborach, po wyborach.
Sieci parują w niebie, złoty sypie się kurz, a ja włóczę się.
Halo? Mówiłem ci, żebyś nie dzwonił, jak tatuś jest z pracy. No, to papa. A, czekaj, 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 czekaj. Powiedz mamie, żeby nie czekała na mnie z obiadem, bo wrócę później. Mam ciężką rozmowę. Na razie, cześć. Polityka, księża, sportowcy. To jest najczęściej, tak jak i w całej Polsce, uczęszczany temat w kabaretach.
Modne jest teraz. Dałam na ofiarę w innej parafii.
O nie! O nie! Tu jest twój ksiądz i twoja parafia. Ale zaprawdę powiadam ci, nie da ci tego ojciec, nie da ci tego wuj, nie da ci tego nawet mafia, co chce zabrać twój ksiądz i twa parafia. Jesteśmy tutaj de- debiutantami. Pierwszy raz udział. Nasz udział na, taki, na takim poważnym y, konkursie. Mam nadzieję, że nasza przyszłość z kabaretem będzie związana na dłuższy czas. No i marzymy sobie, żeby było dobrze. Na pokutę będzie szukać krzyża. Rano i wieczorem. Przez siedem dni w tygodniu.
Bo rozumiesz, bo byłam na wywiadówce w szkole w sprawie naszego Kuby i dowiedziałam się, że nasz Kuba bardzo źle się uczy. No rozumiesz, no ma same jedynki, same dwóje, no po prostu, no strasznie beznadziejna sytuacja. No pani Kasia powiedziała, że go trzeba będzie wyrzucić ze szkoły. No jestem zrozpaczona, no po prostu. Razem się rozśmieszamy, razem się śmiejemy.
I dlatego też razem występujemy oczywiście, bo potrafimy się sami rozbawić.
Właśnie.
Ale ogólnie to śmieją nas najmniejsze głupoty, jakie tylko mogą być, bo po prostu jesteśmy wesołymi ludźmi.
Trzeba się cieszyć. A ty tam, Jurek, jeszcze jesteś w środku? Jureczku, co oni z tobą zrobili? Oni cię porwali, tak? Ciebie nie ma w środku, Jureczku!
Skąd pomysł na kabaret, żeby tak spędzać życie?
Oj, no to niestety, ale zostaliśmy zmuszeni jakby do tego <laughs> przez...
No nie opowiadaj, że zostałeś zmuszona, <laughs> aby grać w kabarecie.
No jak można tak powiedzieć.
Namówiła nas, namówiła nas do tego nasza nauczycielka od polskiego. No i tak się zebraliśmy i zrobiliśmy ten kabaret. Nie, to ja już nie wiem, co się z tobą dzieje. No co się z tobą dzieje, no? No Jurek, no. No co, no korona przegrała?
W naszym show będziemy chcieli porównać dwa typy studentów w jakże ciekawych kategoriach. <laughs> To może pierwszy z nich, co? <laughs> Student uniwersytetu. Tak, już. <laughs> Oczywiście, tak. A teraz wysportowany, ociekający potem i pożądaniem student Politechniki.
Tak naprawdę można się śmiać ze wszystkiego, bo to zależy od y, poziomu i humoru. I o gust. I
Jeśli się pokaże to w fajny sposób, to ze wszystkiego dokładnie można się śmiać. Tylko w fajny sposób, inteligentny.
Oczywiście są, są pewne granice, których nie można przekraczać.
A jakie to są granice?
Przyzwoitości.
Kolejna kategoria. Ym, sposób, w jaki spędzają czas wolny nasi kochani studenci. Zacznijmy jak zwykle od uniwersytetu. Proszę.
Przecież każdy normalny człowiek chodzi do kina, teatru, filharmonii. Zawsze za pan brat byłem, czy to z Mickiewiczem, Sienkiewiczem, czy chociażby Mikołajem Rejem.
Ja także. <laughs> Politechnika.
No to y, ja lubię ten, y, to, ale nie za bardzo, ale tam to, ale też, no, o, ale też spędzam czas w wyborowym towarzystwie. Y, pan Tadeusz, pan Soplica, y, cytrynówka z akademików.
Są pewne zasady moralne.
Tak.
Każdy ma, każdy ma jakiś kodeks moralny, tak?
Wiadomo, można, może być coś śmiesznego, ale może po prostu być też niesmaczne i jednym się spodoba, drugim nie, więc trzeba to według mnie trochę umieć spojrzeć na to tak obiektywnie.
Przez pewien pryzmat.
Przez pewien pryzmat i nie można przesadzić.
Na chwilę przenieśmy się w przyszłość i sprawdźmy, czy ich marzenia się spełniły. Uwaga. Adin, dwa, trzy. Uniwersytet.
Y, czy jest pan zainteresowany promocją rodzinną? Aha, czyli cheeseburger i cola, rozumiem. Y, Wie pan co, bo ja mam taki tomik wiersz napisałem. Nie, no dobrze, to należy się dziesięć złotych pięćdziesiąt groszy. Dziękuję, życzę miłego dnia.
A może frytki do tego? <laughs> Nie udało się, no niestety nie udało się, jaka szkoda, jaka szkoda. Zobaczmy, co u Politechniki. <laughs>
Nie róbmy polityki, budujmy boiska, głosujcie na mnie, lista wyborcza numer trzy, pozycja pierwsza!
Kolejną edycję czas zacząć!
Jak zawsze towarzyszą nam wspaniali prowadzący
Szymon Hamownia
i Marcin Popko!
Oceniać będą
Jak zwykle zgryźliwy Kuba Powiatowy!
Brawa dla niego! Piękna, urocza, wspaniała, zgrabna, pełna gracji Małgorzata Foremka! Brawa dla niej!
Oraz osoba o zachowaniu przeciwnym do własnej płci, Agnieszka
Wychylińska! Nas najbardziej śmieszy na pewno głupota ludzka i naszych kolegów, przede wszystkim tam w klasie, obserwujemy to na co dzień, w szkole przede wszystkim, na ulicy. No i teraz tak, tak jak skąd się wziął ten nasz skecz w sumie, no to to co w telewizji się dzieje, ta cała komercja i ta sztuczność w tych programach. No i spróbujemy, przede wszystkim z tego się śmiejemy na pewno.
Co nam zaprezentujecie? Ja wytrzymam pół minuty z moją żoną.
No i patrzcie. No i patrzcie, znowu komunikatywny i to z Wymysłowa znowu. Co wytrzymasz? I w ogóle gdzie ta żona?
Patrz.
Stara, wychodzę!
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
Przyszliśmy w ciemno, nie boimy się, występujemy. Tu kolega jest największy, najbardziej zestresowany, ale...
Nie, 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 dajemy sobie radę.
Ale, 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 ale już, już mu dobrze schodzi.
Jest dobrze.
Boberku, to było tragiczne, ale i tak zjadam cię w całości.
Stary, byłeś zajebisty!
Oh, like a baby, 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 oh, like a baby, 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 oh, like a baby, baby.
Następny!
Jestem. Do wojska chciał iść też.
Gdzie pan jest?
No to jestem.
Nie widzę pana.
A bo bokiem stanąłem. Teraz lepiej?
A, tu pan jest.
No, z grubsza. Do wojska bym chciał iść, tylko...
Tak. Proszę pana, nazwisko.
To mam.
Ja też mam, ale jakie?
To nie wiem, jakie pan ma, to już nie moja brocha.
Pańskie nazwisko.
Man.
Man?
Man.
A man, jak ta ciężarówka man.
Nie, jak Wojciech Man.
Ale chyba nie z tych manów.
No raczej. No raczej.
Tak jak powiedział ktoś z kabaretu Limo, nie ma świętości dla kabaretu. Czyli można z wszystkiego się śmiać. Przynajmniej tak powinno być. W Polsce jeszcze to pewnie...
Tak, to dlaczego jak się śmiejesz z siebie, to się obrażasz?
No ze wszystkiego, a no, a są jakieś wyjątki, tak? No <laughs> jednak. Ja nie jestem śmieszny zresztą, więc...
Panie Mann, tak się składa, że mam tu waszą maturę i zdaliście celująco.
Tak. To koledzy zrobili mi głupi kawał. Ja nawet nie byłem, ja nie wiem, może tam, ja nie wiem, może pod, ja nie, może pod, ja nie wiem.
Panie Mann, akurat. Jak wy sobie to wyobrażacie iść do wojska?
No normalnie pyk, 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 pyk. Tylko nie wiem, którędy, czy tędy, po prostu, czy tędy.
Panie Mann, przecież... Prze przecież...
E, bo urwiesz. Zero wyobraźni.
No przecież wy jesteście niepełnosprawni.
Oj. Oj. Niepełnosprawni, pełnosprawni w wojsku. Oto moje hasło.
Tak jak powiedział kolega, trzeba kogoś naprawdę lubić, żeby się z niego śmiać. I faktycznie z przywar, z jakichś takich różnych społecznych związków, sytuacji się śmiejemy. Z konkretnych osób mniej, bo jednak też nie, nie wypada, nie powinno się podobno. Ale jak jest naprawdę fajna osoba, to czemu nie? Czemu nie sparodiować?
Dziadek był w partyzantce, to zrobimy z was żołnierza.
A z wszystkich? To zróbcie cały pluton.
Panie man, dość żartów. Baczność!
Tak jest!
Ręce w górę!
Tak jest!
Wypiąć klatę!
Tak jest!
Wciągnąć brzuch!
Nie mogę bardziej.
Bardzo dobrze.
Zawód żołnierz, dołącz do najlepszych.
Zapraszam was na moje wesele! Cia! Cieszcie się, w koperty i tak trzeba włożyć. <laughs> Niestety, takie życie. Słuchajcie, jak moi koledzy się dowiedzieli, że się hajtam, to mi zorganizowali wieczór kawalerski.
Wykorzystuję przede wszystkim to mój etap, w którym się znalazłem teraz w życiu, czyli zaręczyny, wesele, ślub i cała ta historyjka.
Asiu, nie napije się ani kieliszka. Ani jednego. Znasz mnie, wiesz, znasz moje słabości. Ani jednego. Stół, raz, dwa, trzy, cztery kieliszki, jak jesteśmy w czterech. Wódeczka, cała zgrzewka. Otwieram, wylewam kieliszek dla mnie, ja nie piję z kieliszka. Kochanie, nie nawet jednego kieliszka.
Tak naprawdę nigdy nie mogłem się zgrać z nikim innym, bo ciężko połączyć moją połówkę z, z jakimś inną osobą. Dlatego pomyślałem, że stand-up może to jest to, co powinienem robić w życiu.
Następnego dnia kapeć w mordzie, godzina dziesiąta, padnięty, wszyscy z tym, opaki, ej, trzeba się czegoś napić, bo coś. No to dobra, zbieram się, zakładam ciuchy, wychodzę na zewnątrz, otwieram drzwi, patrzę i Jarek leży na schodach na czwartym piętrze, rozpierdzielony cały i do mnie, a stary, weź mnie, weź mnie, otwórz.
Klocyliuszu, znalazłem dziurę w burcie. Teraz na pewno się uda.
Zaprawdę powiadam ci, współbracie, iż w położeniu niewesołym się znaleźliśmy.
Dlaczegoż?
Albowiem obecnie drugi raz nielegalnie znajdujemy się u Arka Noego.
Najbardziej chyba śmiejemy się tak między sobą, z nas, z nas wszystkich, z jakichś swoich przywar. A to, co się dzieje na scenie, to czasami jest wynik, że tak powiem, może improwizacji, czasami... Ale nie, na pewno nie chcę, unikamy polityki, tego typu rzeczy, a robimy jakieś takie bardziej absurdalne rzeczy i troszkę odjechane.
Jednakże zajmijmy się przypałem naszym, albowiem jeśli do północy biletów nie zdobędziemy, Arek za burtę nas wyrzuci.
A jak inni uczeni w piśmie niezbędne srebrniki ustukali?
Adam sprzedał żebro, Faraon w Lombardii Sfinksa zastawił, a siewca siał, suszył i sprzedawał.
U nas teksty powstają w wielkich bólach, prawda? W wielkich bólach i męczarniach i zanim, zanim coś wejdzie na scenę, co możemy zagrać, to jest po, obejrzane, że tak powiem, pod każdym kątem, prawda? I musi, musi to być poddane przez taki nasz czwartofalowy filtr.
A może wydamy płytę? Wszakże napisane jest, iż błogosławieni są ci, co na freestylu jadą. Zawsze i my spróbujmy.
Alisz, podaj mi tu chrześcijańskim bitem.
Ojciec pio, pio, op, op, pio, pio, op, op, pio, pio, op, op, pio, pio.
Folgujże, bracie, lecz któż tę płytę nam wyda?
Judasz. On najlepiej wydaje. Jeżeli ktoś chce, żeby było tak mu troszeczkę lepiej, to powinien mieć dystans do siebie, bo to jest podstawa.
Właśnie.
Nie, nie denerwować się, jak ktoś się z niego pośmieje, tylko się pośmiać też z tej drugiej osoby i z samego siebie, bo to pomaga.
Im większy...
Tak jak mniemałem, na półce leżały.
Zaiste, cieszcie się i radujcie. Od tej chwili możecie przebywać legalnie na Arce. Arka. Oto wasze bilety. Żegnajcie.
Klocyliuszu, cieszmy się i radujmy, wszakże zdobyliśmy bilety na Arkę.
No. Arka Gdynia, Legia Warszawa.
W starej góralskiej księdze jest zapisane. Zapisane. Kiedy czarny górol wyciągiem na Kasprowy wiedzie, wiedzie, wielkimi susami bez czerwone wierchy w stronę Giewontu się uto, uto. Siklawica się zacnie cofać. Morskie oko się otworzy.
Zamknie się, tata, zamknie się oko.
Zacznie mrugać.
No.
A wodogrzmoty Mickiewicza przemówią. O.
No i co te kamyczki nam powiedzą, co?
Leć, Adam, leć! I kiedy już czarny górol na Giewoncie stonie, zagrzmi!
Jadwisicku.
Niebo się otworzy, pieruny polecą.
Polecą.
I zbudzą śpiącego rycerza.
Rycerza.
Ten zaś okrakiem nad Zakopanem stanie.
Stanie.
Weźmie swój miec i dupnie go głęboko w ziemię. O.
No i co się stanie? Nie bądź pan żyła, dokończ historię.
No. I się Zakopianka odkorkuje.
Andrzej przede wszystkim nienawidził przeglądów. Uważał, że jedynym jurorem y, skeczu czy w ogóle estrady jest publiczność. Ale niestety, żeby zaistnieć, zafunkcjonować, trzeba się tym przeglądom poddawać.
Andrzej był przyjacielem nie tylko moim, nie tylko młodych kabaretów. Zawsze był Podczas każdego przeglądu wspierał młode kabarety.
Chcielibyśmy, żeby Andrzej był dla nich takim, taką ikoną, ale też człowiekiem, który pokaże im drogę, którą, którą mogą iść.
Andrzej dysponował takim humorem z jednej strony rubasznym, takim powiedzielibyśmy swojskim, ludowym, a z drugiej strony y, tam było właśnie sporo takich odwołań do kultury, do naszych tradycji, do naszych zwyczajów. Andrzej potrafił to cudownie łączyć.
Na pewno by mu się podobało z tego względu, że Andrzej był taki ciepły w stosunku do młodych, którzy chcą, którzy chcą się zająć tą sztuką kabaretową.
Andrzej nie tylko, z tego co wiem, nie tylko yy, to był prześmiewca i tak dalej, ale też pisał poważne piosenki, naprawdę z fajnym tekstem. Yy, przynajmniej ja go, ja go z tego też znam. Yy, miałem okazję go spotkać też, yy, dlatego bardzo sobie cenię jego osobę. Mam nadzieję, że będziemy pisać kiedyś takie mądre piosenki.
Kabaret Z Konopi, Kielce!
Wielkie brawa!
Zapraszamy was na scenę.
Proszę Państwa, laureat siódmego przeglądu skeczu kabaretowego imienia Andrzeja Kaczmarka. Kabaret Z Konopi. Serdecznie gratulujemy i życzymy sukcesów artystycznych.
Po ubiegłorocznym przeglądzie, który, no nie ukrywajmy, nie był najlepszy, ten jest zdecydowanie lepszy, chociaż w dalszym ciągu chciałbym słyszeć, ja osobiście, ale koledzy z jury podobnie, chcielibyśmy słyszeć więcej skeczy takich dopracowanych, przemyślanych przede wszystkim, najpierw przemyślanych, później dopracowanych, no i śmiesznych.
Wiadomo, że w kabarecie najważniejszy jest skecz. Zapewniam, że są tutaj takie, które lada moment wypłyną na naszej scenie, myślę, że ogólnopolskiej.
Myślę, że pomału Kielce stają się taką kuźnią kabaretową, jak kiedyś Zielona Góra i kabaret potem, który, który stamtąd się wywozi. To w tej chwili Kielce myślę, że mają szansę stać się właśnie takim centrum.
Trzeba przyjść na kabaret.
Trzeba dokładnie przyjść na kabaret lub teraz większość ogląda też na, na YouTubie skecze. Za ostat...
Właśnie, a po co będę szedł, tam będę przepłacał na bilet, sobie obejrzę w YouTubie.
Tak, i ostatnio zauważyliśmy, że mało ludzi przychodzi na występy na żywo, a to jednak jest inaczej. Jednak jest lepiej na żywo.
Przychodźcie na żywo, jest fajniej jest.
Jest dużo fajniej, tym bardziej, że kupujecie...
A co się dzieje za kamerą, to ło.